Cześć, z tej strony Paweł, witam Was na moim kanale o nazwie Bielicowy, a to drugi odcinek z drugiej serii w grze Workers and Resources Soviet Republic. Równina ze wzgórzami, czyli w skrócie równina. Jak widać, postępy prac trwają, tak? Tu już droga niedługo będzie skończona. No, tu jeszcze daleka droga, ale na razie nie śpieszy nam się jeszcze z tymi budynkami, bo i tak nie mamy pracowników, więc praca może sobie tu powoli, powoli iść. Żwir cały czas jest uzupełniany, paliwa na stacji benzynowej nam nie brakuje, więc zacznijmy planować naszą małą miejscowość, tak przygraniczną. Myślę, że właśnie ten obszar tutaj, nawet z jednej i z drugiej strony drogi, będzie takim właśnie obszarem, gdzie zaczniemy to wszystko budować. Tak, po pierwsze zaczniemy wycinać las i produkować deski. Po drugie, jeżeli już będziemy mieli te elementy, będzie można pomyśleć o kolejnych etapach produkcji, czyli na przykład zacząć wytwarzać asfalt czy beton, który też nam będzie w dalszej kolejności bardzo, ale to bardzo potrzebny. No, inne materiały no, na pewno będziemy importować. Natomiast myślę, że import to będzie któryś z kolejnych odcinków. Nie ma co teraz budować wielkiego centrum importowego, skoro nie mamy mieszkańców, bo nie będzie miał nam kto tego wybudować. Chwilę przed odcinkiem zastanawiałem się, które budynki wybrać i w sumie tak naprawdę głównie na tym minął czas, gdzie te fragmenty dróg zostały wybudowane, ale myślę, że zrobimy sobie to osiedle jednak w takim w miarę nowoczesnym stylu. Przez chwilę zastanawiałem się, czy nie robić tych takich, kurczę, tych jakichś drewnianych baraków, ale akurat to są domy alpejskie, nie baraki. Tu są te baraki, chociaż z drugiej strony one mają 75 jakości mieszkań. Ja wcześniej chyba spojrzałem na jakieś inne i one miały po 20. O, ja chyba na te patrzyłem, na baraki. Myślę, że tu na początkowym etapie to jednak chyba pójdziemy w te drewniane budynki. Niestety one potrzebują ulic. Wszystkie. Tak strzelimy kilka losowe, one się tylko chyba wyglądem różnią. Czy może jednak Ceglane budynki od razu. I zastanawiam się, czy ja dopasuję inne elementy. Jakieś sklepy, small shop. Ja myślę, że chyba nie mam na tyle modów ciekawych, żeby później do tych drewnianych baraków dobrać budynki, które będą pasować, więc chyba jednak pójdziemy w tym kierunku. Jak to teraz? Mody. I teraz zaznaczmy sobie, że nam wszystko nie wyskakiwało. Gdzie są te budynki mieszkalne? O, tu są. Trochę tego tu jest. I zaznaczmy sobie serię prawym przyciskiem, żeby dać ulubione. OK. Serię tych modów do ulubionych. Gdzieś tu jeszcze są. Tylko w drugim kierunku to robić widzę. Przesuwają się wtedy te na początek i tamte idą. Serio, matko, tego jest. Przyznam się szczerze, nie spodziewałem się. Ale dzięki temu będziemy mogli lepiej sobie zobaczyć mody tego autora. Ojej. Dobra, przyznaję szczerze, nie spodziewałem się, że tego jest aż tyle. No chyba się jeszcze jakieś zaznaczyły. Ale okej. Okej, tu jeszcze. Ale wygląda to okej. No te Tudory można byłoby robić, ale to raczej no, nie będzie nam pasować tutaj już na chwilę obecną, tylko ulubione. I okej. I mamy wszystko bardziej przejrzyste. Jakieś właśnie takie. Gdybyśmy poszli właśnie w te niskie bloki, jednak to osiedle nie powinno być za wysokie. Corner house'y niekoniecznie. Ale to będzie właśnie, wydaje mi się, fajnie wyglądać. Tu może nawet jakiś jeden większy. Ale dobra. Wybierzmy sobie pierwszy budynek, jaki chcemy. 45, 20, 20, 30.
Zacznijmy może od takiego większego budynku. Zobaczmy jeszcze w ogóle, jakie on ma wymagania. Prąd no, będzie wymagał ciepła i wody. Myślę, że tymi rzeczami jeszcze będziemy się martwić później, chociaż raczej nie jakoś bardzo późno. Znowuż klawisze muszę sobie przypomnieć, które do czego służą. Więc okej. Tu zrobimy pierwszy budynek. Teraz cały problem polega na tym, że trzeba mu dobrać jakiegoś towarzysza, chociaż myślę, że to właśnie myślę, teraz powinienem zrobić całą serię podobnych budynków i na przykład z drugiej strony zrobić inne. Myślę, że właśnie takie osiedle czterech budynków na początek. Dobrze, że robiłem i te budynki na razie planowałem, bo oczywiście było zaznaczone z mieszkańcami. Nie chcę, żeby mi powstały z mieszkańcami domyślnie. Jest jeszcze ewentualnie czas na przemyślenie, czy jednak nie, przy tych budynkach zostaniemy. 45 robotników to jednak jest. Jaką jakość miały? 80%, no. Jeżeli tu mi nie łapie gdzieś prąd, to też nie widzę problemu, bo tu będzie trzeba i tak wszystkie media na spokojnie dociągnąć. Więc myślę, że tak, że 4 budynki mieszkalne na sam początek. Pewnie ich będzie za mało, ale to będziemy reagować sobie na bieżąco. Będą nasi mieszkańcy potrzebowali żywności. Tu small grocery store. No właśnie, tu już będzie trzeba myśleć o podłączeniu do ścieżek. Oczywiście tu będzie coś niedużego. Medium. Very big, to na pewno nie, to za dużo wszystko. No, to wielkie, wielkie. Sklep spożywczy. To by chyba tych drewnianych pasował, co?
Small store. A mam teraz zaznaczone, że widzę tylko ulubione. Ok, czyli zaznaczmy teraz sobie wszystko, żeby najpierw przejrzeć, czy my coś jednak nie chcemy innego, bo ja kojarzę jeden budynek, który bardzo by mi tu pasował. Jeden z tych dwóch. To chyba byłby ten. Jeżeli dobrze ja pamiętam, to on jest... No bo to już jest duże. Tak, myślę, że to będzie ok. Ale na razie drogi nie przyłączajmy. Niech tam się ta droga powoli buduje, więc nasi mieszkańcy już będą mogli się... Znaczy jeszcze nie będą mogli, ale będą mieli gdzie się wyposażyć. Mały dom handlowy to jest to akurat. Restaurację. Myślę, że na chwilę obecną restauracja tu nie jest nam potrzebna. Bar? Jakiś taki mały, lokalny bar jest opcją do przemyślenia. Da rady go przerzucić? Da rady. Więc oczywiście też na razie bez połączenia. Niech sobie stanie tu. Nie wiem, czy będziemy alkohol na razie do niego kupować, ale stoja, kafe. No, fajne budynki, ale to wszystko jest w przyszłości. Kino. No na pewno jakąś rozrywkę by trzeba było z czasem zapewnić naszym mieszkańcom, tylko pytanie, czy to jest już ten etap, czy na razie bez kultury się będą musieli obejść. Stacja telewizyjna jakaś lokalna, fajna. Bo jednak w porównaniu do tego budynku oryginalnego to coś może będzie mniejszego. Rozgłośnia radiowa i znowuż jakieś fajne. O tej małej rozgłośni radiowej jakiejś będzie dosyć lokalnej i będzie można dosyć szybko pomyśleć, ponieważ no, jakąś rozrywkę będziemy musieli zapewnić naszym mieszkańcom. Basketball court.
O, to mi się bardzo podoba. Jeszcze jak była taka wersja ze wszystkim. Boisko piłkarskie, ale dobra. Będzie można zrobić to i to. Na przykład tu takie właśnie bardziej osiedlowe. A tu gdzieś, bo będziemy musieli zaraz <laughs> szkołę robić. Dla obywateli, infrastruktura państwowa, służby ratunkowe właśnie. Jakąś małą klinikę, szpital, szpital, szpital. Myślę, że tu zrobimy to, bo i tak będziemy pewnie to osiedle w tą stronę przedłużać. Zróbmy sobie to po drugiej stronie. Mam nadzieję, że te drogi w miarę fajnie wyjdą. Nie, zaraz to będziemy sprawdzać, najwyżej się delikatnie to przeniesie. Remiza strażacka. <laughs> No myślę, że zrobimy naprzeciwko baru, żeby strażacy po robocie daleko nie musieli chodzić. Przedszkole. Dalej myślę, że sobie będziemy się bawić modami. Smart Building Garden to 80s to jakby było jakieś... I tu myślę, że będzie to wyglądało całkiem zgrabnie. Szkoła. Ho, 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 ho. I tu się już zaczynają coraz większe schody. 60. lata. Mamy lata 60. Więc szkoła. A w sumie gdzie niedaleko szkoły i to może szkołę wtedy. Nie, bo tu mamy. <laughs> Czy szkołę tak ustawiać jak to wszystko, czy jednak Dobra, zróbmy to w ten sposób i będziemy mieli szkołę, domy dziecka. Myślę, że na chwilę obecną nie będziemy w to iść. Uniwersytety, politechniki, siedzibę partii, jak później przestępczość, komisariat. Policja by się jakaś przydała, nie? Porządek musi być od początku. Ten wygląda spoko i ten wygląda spoko. Komisariat koło szkoły, żeby dzieci nie szalały. Brzmi jak plan. Myślę, że tu będzie ok. Bo sądy, więzienia, myślę, że czekamy. To wszystko będzie pewnie trzeba zrobić, ale o, jakiś urząd miasta, czy jest jakiś bardzo nieduży? Jest. Niech ma już ta miejscowość też swój urząd, niech już to będzie tak wszystko. Nie, urząd gdzieś niedaleko ulicy będzie głównej. O, myślę, że tu będzie to ok. Więc mielibyśmy podstawowe budynki. Jeszcze będzie trzeba na pewno do nich doprowadzić wszystkie media. Ale poczekajmy sobie, aż on nam tu skończy tą drogę, bo no pięknie to wyszło, bo w czasie, kiedy sobie rozplanowywaliśmy, w zasadzie on tu skończy. I działa to nam naprawdę elegancko. No, tu lekko pod kątem wyszło, mówi się trudno. Nie jest źle. Też naprawdę nie jest źle. I to są budynki, które potrzebują dróg tego typu. I teraz zróbmy sobie ścieżki jeszcze. No. Czy punkt obok? Punkt obok. Jeszcze. Później te ścieżki na pewno bardziej gdzieś urozmaicimy. Natomiast na razie chodzi o zrobienie ich w podstawowej wersji.
No cóż, będzie to tak szło, nie chcę iść inaczej. Tu tak, tu ścieżki oczywiście do obydwu klatek, bo zwiększy to nam zasięgi. Szczególnie jak zrobimy pod takimi delikatnymi łukami. Tu też mam nadzieję, że wszystko wyszło ok. Tu jakoś będzie trzeba to sensownie, tak może? Nie pamiętam, czym są niektóre budynki. <laughs> Czy dopiero to, co to stawiałem. Tu na pewno. Najwyżej coś małego się postawi. Jak takie duże nie będą pasować. Przecież to nie są mieszkalne. Ale dobra. Tu na razie żadnych podziemnych przejść, tego typu rzeczy nie będziemy potrzebowali, więc myślę, że możemy zatwierdzić te plany budowy. Tu ewentualnie, ale w sumie ścieżkę zawsze idzie zburzyć. Więc tak zatwierdzamy budowy. Na razie jeszcze nie budujemy tego. Jeszcze musimy pójść delikatnie planami. Myślę, że mieszkańcy pojawią się na przykład już w następnym odcinku, ale to jeszcze zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, bo teraz musimy rozplanować sobie elementy, które przyłączymy do tego obiektu. I znowu wchodzimy sobie w budownictwo i byśmy potrzebowali betoniarni i cementowni. Nie, nie cementowni. Cementownię później. Wytwórnię asfaltu. Jedno i drugie potrzebuje żwiru, dlatego chcę je postawić tu w okolicy. Dobra, na razie możemy to sobie wstępnie poplanować, bo tu ta droga, chyba że po odbiciu ta droga byłaby lepiej. Okej.
No ale mamy jakąś tam orientację, jeszcze będzie trzeba punkt załadunku zrobić, ale to na spokojnie i cement, betoniarnia. Tu nam odbicie w wypadku betoniarni niewiele zmienia. To mi się nie podoba. O, jeszcze wody potrzebuję. Ho, ho, ho. O, zmiany, których wcześniej nie wyłapałem. Dobra, zobaczmy sobie tak. Betoniarnia, wytwórnia asfaltu, to już chyba wody nie potrzebuje, prawda? To jest właśnie jeden z powodów, dla których nie chciałem stawiać tych budynków od razu z mieszkańcami, bo żeby to sobie wszystko móc na spokojnie ogarnąć, właśnie też między innymi te nowe funkcje. Mi się to nie do końca podoba, ale w zasadzie niewiele mamy do powiedzenia w tej kwestii, no bo musi to wszystko powstać. I jeżeli idziemy już w tą infrastrukturę, to oczywiście od razu postawimy sobie plac załadunkowy gdzieś. Mam nadzieję, że złapię. Ja się najbardziej bałem, że tu ten taśmociąg nie będzie chciał iść. <laughs> Dobra, na razie żwir mogą sobie brać w ten sposób, póki nie ma kolejek. W razie potrzeby będziemy myśleć o przebudowie tego systemu. Więc to potrzebuje wody. Mała wieża ciśnień. Czy to mała wieża ciśnień spełni nasze potrzeby? Małe podziemne ujęcie wody. Czy ja potrzebuję i tego, i tego? Mała stacja uzdatnienia wody to na pewno.
To i rozdzielacz wody. Więc gdzieś musimy postawić jakieś zanieczyszczenie źródła, czyli to byśmy musieli w lesie na przykład postawić. Tak. I co? I mała stacja uzdatniania wody do tego. Na złość. Wejścia do niczego mi nie pasują. Dobra, zrobimy to naprzeciwko tego w takim wypadku. Gdzieś ten widok podziemny nam jest potrzebny. Duży rurociąg też możemy odczepić. Boję się, że jak zrobię mały, to będziemy mieli tu tego za mało na chwilę obecną. Więc tak. Bo jeszcze ścieki będzie trzeba ogarnąć. O matko. Rozdzielacz wody. O matko, co tu jest porobione. Tu można go gdzieś między budynkami wcisnąć. Można. Chciałoby się to zrobić, o, żeby to jednak pod drogą szło. O, na przykład coś takiego. Aha, i tu pewnie gdzieś musimy jeszcze małą... Nie. Kurczę, nie mam pojęcia, jak to z tą wodą się robi. Dobrze, że na razie zostawimy to wszystko w planowanych, to... Zresztą i tak będzie trzeba to przetestować w taki czy inny sposób.
Tutaj mała wieża ciśnień jest mi potrzebna do zapewnienia wody mieszkańcom. A zróbmy to. Niestety sprawdzałem, nie ma jeszcze w tej kwestii samouczków, więc chciałem sobie obejrzeć, ale no niestety nie udało się. Gdzie to ma tą ścieżkę dojścia? W tym kierunku. I dobra. Budujemy dalej ten średni rurociąg i myślę, że podepniemy to w ten sposób. Na razie i tak to tak naprawdę nie ma dostępu do niczego. A my właśnie doszliśmy do 30 minuty prawie odcinka, więc myślę, że na planach tego osiedla i pierwszych testach wody zakończymy. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji kanału. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.